Nie. No widzisz, i też ściemnia. No też ściemnia, o. Ale Agnieszka wspomoże.
Agnieszka się dzisiaj nie przygotowała.
No. Już.
Możemy zaczynać, tak? Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, otwieram 25. sesję Rady Gminy Łękawica. Serdecznie witam wójta gminy Łękawica wraz z kadrą kierowniczą. Witam dyrektorów i kierowników jednostek organizacyjnych gminy Łękawica. Witam sołtysów, jak również Was, Panie i Panowie Radni. W dzisiejszej sesji bierze udział 14 radnych. Na ustawowy skład 15 radnych. Stwierdzam, że dzisiejsze obrady są prawomocne. Przejdziemy do uchwalenia porządku obrad dzisiejszej sesji. Szanowni radni otrzymali na dzisiejszą sesję zaproszenie z proponowanym porządkiem obrad. Czy ktoś z radnych lub wójta chce wnieść zmiany do dzisiejszego porządku obrad? Nie widzę, dziękuję. Przejdziemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem proponowanego porządku obrad 25. sesji Rady Gminy Łękawica? Proszę o zaznaczenie. Kto jest za? Wstrzymam. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że w głosowaniu wzięło udział 14 radnych. Za przyjęciem proponowanego porządku obrad 25. sesji Rady Gminy głosowało 14 radnych, głosów przeciwnych było 0, głosów wstrzymujących się było 0. Stwierdzam, że porządek obrad dzisiejszej sesji został przyjęty jednogłośnie. Przystępujemy do punktu trzeciego porządku obrad. Przyjęcie protokołu z 24. sesji Rady Gminy. Przypominam, że protokół był wyłożony do wglądu w sekretariacie Urzędu Gminy oraz przed sesją Rady Gminy oraz przesłany w programie e-sesja. Czy ktoś z radnych wnosi uwagi do protokołu z 24 sesji Rady Gminy? Dziękuję bardzo. Przechodzimy do głosowania. Kto jest za przyjęciem protokołu z 24 sesji Rady Gminy Łękawica? Proszę o zaznaczenie. Stwierdzam, że w głosowaniu wzięło udział 14 radnych. Za przyjęciem protokołu z 24 sesji Rady Gminy głosowało 14 radnych, głosów przeciwnych było 0, głosów wstrzymujących się było 0. Stwierdzam, że protokół został przyjęty jednogłośnie.
Przechodzimy do punktu czwartego porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie likwidacji Gminnego Ośrodka Kultury w Łękawicy. Szanowni radni, mają to na druku numer 1. Projekt uchwały został przesłany w programie e-sesja oraz omówiony na posiedzeniu Komisji Oświaty, Polityki Społecznej i Ekologii. Czy ktoś z radnych ma pytania? Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, chciałem zapytać, kto przejmie zadania Gminnego Ośrodka Kultury. Dziękuję.
Tak, oczywiście. Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, zadanie Gminnego Ośrodka Kultury, czyli działalność kulturalna na terenie gminy, również współpraca z organizacjami pozarządowymi oraz zarządzanie budynkiem Centrum Integracji Społeczności Lokalnej, Centrum Rekreacji i Wypoczynku przejmie Urząd Gminy, referat organizacyjny i będziemy pracować bez tej jednostki. Ta jednostka zostanie zlikwidowana, natomiast wszystkie zadania przejmie urząd i będą kontynuowane tak jak w dotychczasowej formie.
Znaczy, szczegółowo nie ma przepisanego w komórki.
Będzie w referacie organizacyjnym. To jest komórka, która będzie tą dziedziną się zajmowała. Ten referat istnieje, funkcjonuje, także tu akurat nie będzie żadnych zmian, nie będzie żadnego zwiększenia zatrudnienia, bo likwidacja Gminnego Ośrodka Kultury podyktowana jest po części oszczędnościami, lecz przede wszystkim oszczędnościami, także tutaj nie ma żadnej innej możliwości.
Czy ktoś z Państwa jeszcze? Nie widzę, dziękuję bardzo. Proszę przewodniczącą Komisji Oświaty i Polityki Społecznej Ekologii o przekazanie opinii.
Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, Szanowni Radni, zaproszeni goście. Przedstawiam opinię Komisji Oświaty, Polityki Społecznej i Ekologii Rady Gminy Łękawica z dnia 25 czerwca 2020 roku. Komisja pozytywnie opiniuje projekt uchwały w sprawie likwidacji Gminnego Ośrodka Kultury w Łękawicy, druk nr 1. Uzasadnienie. Z dniem 31 lipca 2020 roku likwiduje się samorządową instytucję kultury pod nazwą Gminny Ośrodek Kultury. Majątek w całości przechodzi na własność gminy i zostanie zagospodarowany przez Urząd Gminy w Łękawicy. Dziękuję. No z tego miejsca jeszcze tylko mogę dodać, że no zawsze miło się coś tworzy, zawsze smutno, jak się coś likwiduje, no ale sytuacja do tego nas zmusza, już to żeśmy niejednokrotnie dyskutowali na ten temat. Ja tutaj w imieniu swoim radnych serdecznie dziękuję pani dyrektor, choć pani dyrektor jeszcze pracuje do końca lipca, później przechodzi na zasłużoną emeryturę i dziękujemy serdecznie za dobrą współpracę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przejdziemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały w sprawie likwidacji Gminnego Ośrodka Kultury w Łękawicy przedstawionej na druku numer 1? Proszę o zaznaczenie odpowiedzi.
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że w głosowaniu wzięło udział 14 radnych. Za przyjęciem uchwały w sprawie likwidacji Gminnego Ośrodka Kultury w Łękawicy głosowało 12 radnych. Jeden głos przeciwny, jeden głos wstrzymujący. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta 12 głosami za. Przechodzimy do punktu piątego porządku obrad. Sprawy bieżące i wolne wnioski. Bardzo proszę Państwa. Proszę bardzo, Panie Radny.
Punkt drugi
Szanowny Panie Wójcie, Szanowni Radni, ja mam taką prośbę, żeby się przyjrzeć po prostu drodze na osiedle Alaska. Po prostu dzisiaj objazd zrobiliśmy z panią radną i z panią sołtys w jednej osobie, nie? Są tam odcinki, które po prostu, jakby to powiedzieć, do załatania dziur nie ma co łatać, bo są trzy, po prostu nie mówię o całej drodze, żeby była nowa otworzona, bo to jest duża ilość metrów, ale po prostu w trzech odcinkach na 300 metrów nie ma co łatać. Po prostu asfalt jest wypłukany, bardzo cieniutka warstwa, że po prostu ani to nie nadaje się do sklejenia. Bardzo bym prosił o przyjrzeniu się na ulicy Osiedla Alaska. Dziękuję.
Ktoś z Państwa?
Może ja tylko dodam jeszcze, bo właśnie z panem Janem dzisiaj żeśmy przejechali całą Alaskę. Tam od strony wjazdu z Okrajnika, z ulicy Dworskiej, tam na tych dwóch zakrętach jest tam no masę akurat dużych, dużych dziur, no i trudno będzie to troszkę załatać. Zjazd tutaj od pani od osiedla Alaska 42 tutaj na dół, no to jest wypłukany z tamtej strony, z góry całkowicie, także tam odcinek cały to praktycznie aż do Alaska 27 byłby cały do remontu. Później tam pewien odcinek praktycznie do zjazdu właśnie na ten okrajnik jest kawałek dobrej drogi, potem reszta znowu gdzieś 60-80 metrów jest całkowicie do wymiany asfalt, no i tam właśnie w kierunku tego okrajnika. Także no nie wiem, jak tam kiedyś będzie ze środkami jakimiś możliwość, trudno nam powiedzieć, ale w każdym razie no ciężko będzie załatać te dziury, bo no załatamy i znowu wylecą. Dziękuję bardzo.
Czy ktoś z Państwa? Proszę bardzo.
Przewodniczący, Panie Wójcie, mam taką prośbę i kolejny raz proszę o zdalną pracę, zwłaszcza w takich przypadkach jak dzisiaj jest krótka sesja. Myślę, że byłoby to z pożytkiem dla wszystkich. No i przetestowalibyśmy przy okazji, przy takich krótkich sesjach wasze dobre funkcjonowanie, czy niedobre, mogłoby później się rozwinąć, a wiemy, że przypadków rozwoju koronawirusa jest coraz więcej, a sposób przestrzegania przez niektórych już został, że tak powiem, poluzowany. Chodzi mi tutaj przede wszystkim o bezpieczeństwo nas wszystkich. Dziękuję.
Czy ktoś z Państwa? Proszę bardzo.
Ja chciałam jeszcze... Ja chciałam jeszcze zapytać odnośnie tutaj wyjazdu z ulicy Zawodom do ulicy Żywieckiej. Tam jest lustro. Czy to lustro jest rozbite? To jest jedna sprawa, a druga sprawa, nie może być tam albo większe lustro, albo jeszcze jedno lustro, ponieważ na moście są gałęzie i bardzo źle, zła widoczność, jak się wyjeżdża z ulicy Zawodom. Dziękuję.
Czy ktoś z Państwa?
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, jeśli chodzi o lustro przy ulicy Żywieckiej, jest zgłoszone do wymiany. Jeśli chodzi o wycięcie gałęzi, to będzie wykonane. Akurat Zarząd Dróg Wojewódzkich po takich zgłoszeniach, interwencjach wykonuje to na bieżąco. A lasce przyglądniemy się, zobaczymy, jakby można było tam w którymś odcinku wspomóc tą drogę. Szanowni Państwo, jakie jeszcze było pytanie? Alaska.
Zdalne prowadzenie.
Panie Wiesławie, z tego co ustalaliśmy ostatnio, to nic nie stoi na przeszkodzie. Była taka informacja, że te osoby, które chcą uczestniczyć na sesji, to przychodzą, natomiast pan ma na tyle, zapewnia pan dobry internet, że pan może się zalogować w domu. Jeśli my będziemy widzieć, że pan jest zalogowany i bierze pan aktywny udział, to taka forma też może być dopuszczona, dopóty na terenie Polski jest stan epidemii czy epidemiologiczny, nic nie stoi na przeszkodzie. Głosowaliśmy i rozmawialiśmy, że część radnych chce normalnie uczestniczyć w sesji, natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, aby pan mógł uczestniczyć w sesji zdalnie.
Tylko myślałem, że coś jeszcze przytrzyma, bo czy to wszystko zagra. Jakąś próbę zrobimy, czy coś takiego.
To można zrobić. Tutaj akurat możemy się umówić, to nawet nie musi być sesja, bo możemy sobie normalnie kiedyś spróbować, że pan się zaloguje, zrobimy taką próbę głosowania, jeśli to wypali, no to jeśli pan sobie będzie chciał w domu być, no to jak najbardziej można taką formę
Tak, tak. Dokładnie.
wprowadzić.
Super, dziękuję bardzo.
Te trzy rzeczy. Szanowni Państwo, jeszcze chciałem, mamy teraz okres wakacji, więc będzie krótka chwila, gdzie będziemy mogli trochę wypocząć. W sierpniu będzie kolejna sesja, którą planujemy i na tej sesji zorganizujemy również tutaj podziękowanie dla pani dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury za wiele lat pracy, dla pani dyrektor szkoły w Okrajniku. Będą na pewno jakieś tam zmiany kadrowe, więc uważam, że w sierpniu zrobimy sobie taką uroczystą sesję pod koniec. Jeśli nic się nie wydarzy, to lipiec będzie formą wolniejszą. My mamy zapewnione środki finansowe, mamy inwestycje, które są w terenie przeprowadzane, więc będziemy to nadzorować. Dzisiaj firma wróciła już do asfaltowania dróg, wykonała pierwsze nawierzchnie, teraz jedziemy już z drugimi nawierzchniami. Sportowa wygląda przepięknie. Bardzo ładnie, naprawdę. Róg za wodą też zaczyna się robić od dołu, też wygląda bardzo fajnie. Nie wiem, czy widzieliście dzisiaj, wczoraj. W Kocierzu Rychwałdzkim inwestycja przebiega bardzo dobrze. W parku tutaj pani dyrektor wymieniła pokrycie dachowe na budynku, na amfiteatrze. Dzisiaj wykonała odwodnienie też całej tej skarpy, bo wszystko zaczęło nas po prostu zalewać. No i na bieżąco pracujemy, pracujemy, odpowiadamy na interwencje mieszkańców. Ile możemy, tyle przerabiamy codziennie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu szóstego, zakończenie obrad. Szanowni Państwo, wyczerpaliśmy porządek obrad dzisiejszej sesji. Zamykam 25. sesję Rady Gminy Łękawica. Dziękuję Państwu bardzo.